W sobotę przez Chorzów przeszedł marsz pod bramę dawnego obozu w Świętochłowicach-Zgodzie. To hołd złożony Górnoślązakom, którzy po drugiej wojnie światowej byli represjonowani przez Armię Czerwoną i komunistyczny aparat bezpieczeństwa.
To jest moment, w którym powinniśmy się zdobyć na refleksję nad naszą historią, historią tej ziemi, historią w wieku dwudziestym, szczególnie dramatyczną. Nie tylko przez to, co wydarzyło się w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, przez mordy, jakich Armia Czerwona dopuszczała się na ludności cywilnej, przez fakt zamykania do obozów czy deportacji do Związku Radzieckiego, ale też przez, przez kolejne dziesięciolecia przymusowego milczenia o tych bolesnych faktach.
Dzięki ruchowi Autonomii Śląska Sejmik Wojewódzki uchwalił Dzień Pamięci o Tragedii Górnośląskiej, który przypada na ostatnią niedzielę stycznia.
Dzisiaj ten dzień i ma do radowania się, ale ta ciężka pamięć zawsze przeżywajmy do społu.
Te działania, które miały miejsce nie tylko na Górnym Śląsku, miały charakter czystki etnicznej i nie zostały do tej pory w ten sposób otwarcie określone i co za tym idzie rozliczone.
Marsz na Zgodę przeszedł tą samą trasą, którą prowadzono z Katowic więźniów do obozu. To zdaniem organizatorów najlepszy sposób, by zwrócić uwagę na powojenną tragedię.
Taka lekcja historii, jaką dzisiaj dał, dali ci, którzy szli te dziesięć kilometrów, to jest najlepsza lekcja historii.
Mimo to dziś zbyt mało ludzi wie o tragedii. Wśród osób, które nie wiedzą, są nawet parlamentarzyści.
Ile koleżanek i kolegów z klubu PiS wie o takiej tragedii?
Ja myślę, że niestety, niestety yy, niewielu, bo historia Śląska ciągle yy, jest historią nieznaną przez większość Polaków.
Łukasz Respondek dowiedział się o mrocznej rodzinnej historii od babci. Rok temu na obiedzie u rodziców otrzymał dwie volkslisty, na podstawie których skierowano jego przodków do obozu.
Weszło wojsko. Wojsko, no nie oszukujmy się, no, z tego, z tego, co, z tego, co mi przekazano, to byli Polacy. Powykręcali ręce moim dziadkom, zabrali, zabrali dzieci, no i umieścili ich tutaj na Zgodzie.
Warunki w obozie były bardzo ciężkie, by przetrwać. Jego dziadkom udało się na szczęście przeżyć ten trudny okres.
Iż Rzeczpospolita Polska powinna zdecydowanie
Ja mam nadzieję, że mówienie prawdy o tym miejscu, o tym, co się tu działo, pozwoli, pozwoli odkłamać trochę tą historię, bo ona jest, ona jest straszna i taka zapomniana.
Stąd pomysł na marsz. Uczestnicy sobotniego wydarzenia zastanawiali się, co jeszcze zrobić, by pamięć o tragedii przetrwała.
Dwa dni temu miałam oświadczenie w Sejmie. Mam zamiar dalej, przynajmniej raz w miesiącu, W oświadczeniu poruszać tematy związane z tą taką historią Śląska, która jest albo nieznana, albo jest zakłamana.
To jest moim zdaniem praca u podstaw, praca w rodzinach, praca w szkołach, praca nas wszystkich, którzy tutaj mieszkają, nieważne czy są, czy czują się Ślązakami, Polakami, Niemcami, to jest nieistotne. Ważne, ważna jest prawda o tym miejscu, ważne jest zrozumienie, zrozumienie historii.
O to, by pamięć o tragedii nie ucichła, dba Towarzystwo Społeczno-Kulturalne Niemców Województwa Śląskiego.
My jako towarzystwo o tą pamięć zabiegamy już praktycznie od dwudziestu lat. Od kilkunastu lat spotykamy się tutaj przed bramą obozu Zgoda Świętochłowice. To, że ta brama została wyeksponowana, że została odrestaurowana, to także jest przy naszym udziale.
Obóz w Świętochłowicach-Zgodzie utworzono w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Podlegał Ministerstwu Bezpieczeństwa Publicznego. Działał od lutego do listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Skierowano do niego osoby zatrzymane przez funkcjonariuszy Urzędów Bezpieczeństwa, milicji oraz N K W D. Przewidziany był na tysiąc pięćset więźniów, ale jednocześnie mogło w nim przebywać nawet do dwóch tysięcy siedmiuset osób. W sumie z niespełna sześciu tysięcy osób w ciągu około trzystu dni istnienia obozu zmarło co najmniej tysiąc osiemset pięćdziesiąt pięć ludzi. W czwartek odbyła się siedemnasta sesja Rady Miasta. Najważniejszą uchwałą dla mieszkańców była ta, która dotyczyła wymiany ogrzewania z pieca węglowego na kolektory słoneczne.
Jest uchwała, która umożliwia ubieganie się mieszkańcom miasta o to, aby dostali dotację, czy też częściowy zwrot kosztów poniesionych właśnie ze zmianą tego systemu ogrzewania.
Uchwała pozwala ubiegać się o dofinansowanie z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska.
To jest kolejna rzecz bardzo dobra, ponieważ można zaciągnąć pożyczkę na ten cel w wysokości pięćdziesiąt procent i ją powiedzmy zwracać przez pięć lat.
Uchwalono również zmiany w uchwale dotyczącej zagospodarowania przestrzennego w okolicach ulicy Floriańskiej.
Jeśli chodzi o obszar, nic się nie zmienia, tak jak to było uchwalane poprzednio, również zostało uchwalone w tej chwili. Jedynie zostały uwzględnione poprawki czy wskazówki wojewody co do słownictwa i nazewnictwa.
W sobotę minęło sześć lat od największej katastrofy budowlanej w dziejach współczesnej Polski. dwudziestego ósmego stycznia pod pomnikiem ofiar M T K złożono kwiaty i wieńce.
Każdy przyjazd mój tutaj na to miejsce jest trudnym. Trudny dla mnie z uwagi na to, że straciłem tutaj dwóch braci, prawda? Zresztą nazwiska ich tutaj widnieją na pomniku. Yy, Przychodząc tutaj po prostu jest mi ciężko. Bo nie tylko, że tutaj oni zostali, także ja tutaj brałem udział w akcji ratowniczej. Widziałem to, co widziałem i, i nie zapomnę tego nigdy.
Dwóch braci byli hodowcami gołębi pocztowych, robili to przez całe życie, prawda? Kochali te gołębie, prawda? Dla nich to było, jakby to powiedzieć, coś niesamowitego wydarzenie, prawda? Zobaczyć inne gołębie, prawda? Cieszyć się tym, prawda? Ra-, y, ogromnie, no to, to powiem, no dla nich to było, jakby to powiedzieć, jak dla gospodarza żniwa, tak?
Pan podziela też tę pasję?
Nie, nie podzielam. I myślę, może myślę, dlatego żyję.
Mamy już kilkanaście wyroków, w których odszkodowania następują. Wiemy dobrze, że sytuacja M T K jako spółki jest tragiczna, w związku z czym na pewno spółka nie wypłaci już ani grosza ofiarom, w związku z czym wszyscy idą, wszyscy, wszyscy poszkodowani starają się o odszkodowania ze strony Skarbu Państwa i spora część z nich już je uzyskała, reszta jest spraw w sądzie. Od kilku lat sądzimy się z spółką M T K w imieniu Skarbu Państwa po to, by odzyskać ten, ten teren, ponieważ no, nasze sądownictwo jest takie, jakie jest i sprawa trwa już kilka lat. Nie mogę powiedzieć, kiedy, kiedy się to zakończy, aczkolwiek mam nadzieję, że to będzie w, jeszcze w tym roku.
Towarzystwo Ochrony Praw i Godności Dziecka Wyspa podsumowało kolejny rok działalności. W siedzibie Wyspy na Wigilijnym Miasteczku odbyło się spotkanie z ludźmi dobrej woli, którzy w minionym roku wsparli organizację.
Myślę, że był to rok cudów dla wyspy, dlatego że udało nam się zupełnie nieplanowanie wyremontować pomieszczenia, co pozwala na to, że w lepszych, bardziej estetycznych warunkach pracujemy z dzieciakami. No i myślę, że był to w sumie bardzo dobry rok. Daj Bóg, że takie będą kolejne. Na pewno był bardziej skromny, na pewno wpływy, jeżeli chodzi o kwestie z akcji charytatywnych od darczyńców, były mniejsze, ale generalnie ostatnie lata były latami, kiedy wyspa przygotowywała się do okresu, bo ciągle był sygnalizowany kryzys i po prostu nauczyliśmy się totalnie oszczędzać. I to od takich elementarnych rzeczy, które myślę, że dzieciom się przydają też w domu, od oszczędzania światła, wody, od, od po prostu szukania rzeczy tańszych, ale dobrych. No ale przede wszystkim te ostatnie lata i to właśnie będzie miało olbrzymi, ma, od tamtego roku ma olbrzymi efekt. Wyspa oparta jest w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach na wolontariacie. I to jest po prostu ważne.
Także w tej chwili wyspa funkcjonuje w ten sposób, że ma tylko jednego pracownika etatowego, a wszystkie projekty realizowane są praktycznie przez wolontariuszy. Jest to olbrzymia wartość, bo sądzę, że takimi powinny być organizacje pozarządowe.
Tradycyjny koncert z okazji zakończenia okresu kolędowania odbył się w niedzielę w Chorzowskim Centrum Kultury. Sala widowiskowa zapełniła się do ostatniego miejsca. To był czwarty koncert na pożegnanie z kolędą. Pomysłodawcami wydarzenia są dzieci z zespołu Boże Nutki z parafii Świętego Antoniego.
Pomysł pojawił się cztery lata temu, dokładnie cztery lata temu, i wyszedł z grona dzieci zespołu Boże Nutki. To był skład troszkę inny niż dzisiaj, bo te najstarsze to już poodchodziły z zespołu. Postanowiliśmy zrobić coś takiego, żeby przedłużyć przynajmniej mentalnie czas Bożego Narodzenia. Wiadomo, że w Polsce tradycyjnie śpiewa się kolędy do Matki Bożej Gromnicznej, czyli do uroczystości Ofiarowania Pańskiego. I chcieliśmy jakoś zaakcentować ten ostatni moment, tę ostatnią chwilę tak naprawdę, więc niedziela przed tą uroczystością.
W moim domu, w jednym i w drugim, bo mam na myśli swoich rodziców, swój rodzinny dom i w moim obecnym, który stworzyliśmy wraz z moją żoną i córką, jest tradycja, kolędujemy i no, bardzo lubimy kolędować.
Bardzo lubię Cichą Noc. To jest taka kolęda, która jest po prostu, no, ma wszystko, co powinna mieć, czyli jakby takie ciepło, ma, ma jakby klimat, który, który się nie tyle kojarzy ze świętami, jak to mówią święta, ale po prostu z czymś w sercu.
Więc śpiewaj Gloria, Gloria, in excelsis Deo śpiewaj mu.
Zdaję sobie sprawę, że niektórzy coraz mniej znają tych kolęd, bo jednak niektóre są śpiewane. I często zdarza się, że ktoś jakąś tam kolendę zna, której ja nie znam, to się ją śpiewa, albo ja znam, to ktoś inny podchwytuje. Myślę, bardzo cenna rzecz jeszcze w Polsce, dopóki tyle ludzi jeszcze śpiewa kolendy, trzeba to podtrzymywać.
Maleńki Jezu, przychodzisz zbawić świat.
Będę miał możliwość zaśpiewania z Heniem Czichem. Bardzo się cieszę na to wykonanie. Wykonamy jeden z piękniejszych utworów, moim zdaniem, zespołu Universe, właśnie z okresu świątecznego. Bądź dobry tak jak chleb.
Ty, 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 ty.
Za oknem pada śnieg, jest mróz, hula wiatr, a w domu cicho, ciepło, inny świat. Hej Panie, pobłogosław tym, co błądzą w taką noc. Ty przecież wiesz, że nie są źli, po prostu źle im szło. Tak mało przecież chcą coś zjeść i ciepły kąt. Tyry, ty, tyry.
Zimowe ferie w pełni. Już w niedzielę chorzowianie wyjadą na tradycyjny narciarski wyjazd do Zwardonia. Imprezę już po raz dziesiąty organizuje Tomasz Krawczyk.
Wyjazd kosztuje dwadzieścia siedem złotych. Na miejscu czeka nas pięknie y, zaśnieżony stok. Do dyspozycji tam mamy również szkółkę narciarską, instruktorów, y, jak również wypożyczalnię nart.
Sprawdziliśmy, jak przygotować się do sezonu i jakich zasad przestrzegać, by uniknąć kontuzji. By z zimowych ferii były tylko dobre wspomnienia.
Bieganie, pływanie, rower to są sporty, które pozwalają pracować nad wytrzymałością, nad siłą, siłą dynamiczną, która narciarzowi jest niezbędna.
A kiedy jesteśmy już na stoku, nie zapominajmy o rozgrzewce.
Rozgrzewka powinna zawierać elementy ćwiczeń rozciągających. Po rozgrzewce sprawdzamy jeszcze sprzęt, dopinamy wiązania.
I już możemy zjeżdżać, ale pamiętajmy o przestrzeganiu kilku prostych zasad.
Włączać się do ruchu, żeby zawsze spojrzeć w górę, czy ktoś nie nadjeżdża. Że pierwszeństwo ma narciarz, który jest poniżej nas.
Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwunastego roku wprowadzono obowiązek noszenia kasków przez osoby poniżej szesnastego roku życia.
Bardzo istotne jest, żeby kask dla dziecka był dobrze dobrany, dopasowany, zmierzony obwód głowy tutaj nad czołem. Kask nie może być kupiony na wyrost. Kasku nie używamy na czapkę. Można ubrać pod kask kominiarkę.
Obowiązująca od stycznia ustawa wprowadza ograniczenie spożycia alkoholu na stoku. Jego stężenie we krwi nie może przekroczyć pół promila.
Narty wymagają dużego refleksu, świetnej koordynacji. Nie psujmy sobie tej przyjemności, tracąc możliwość realnej oceny sytuacji przez alkohol.
Równie ważne jak zachowanie zasad bezpieczeństwa na stoku jest dobór sprzętu narciarskiego, bo przecież same narty to nie wszystko.
Bardzo dobrze jest zacząć od zakupu butów narciarskich, bo to jest wtedy nasza rzecz, dopasuje się ona do, do naszej stopy i wskazane jest posiadanie odzieży termicznej. Zaczynamy tutaj od bielizny termicznej, skarpetek termicznych, no i później przez wierzchnie warstwy dochodząc do, do, do kurtki i do, i do spodni. Dobrze, żeby te wszystkie produkty miały membranę, żeby miały termoizolację. Dobrze dobrana odzież, ta termiczna, odprowadza wilgoć na zewnątrz.
Niech zatem zima będzie dla narciarzy przyjazna.
W wypełnionej po brzegi hali Miejskiego Ośrodka Rekreacji i Sportu piłkarki ręczne ruchu Chorzów musiały uznać wyższość rywali z Koszalina. Chorzowianki przegrały dwadzieścia dwa do dwudziestu czterech, choć porażki można było uniknąć.
Kiedy w pięćdziesiątej pierwszej minucie Kinga Polec rzuciła na dwadzieścia dwa do dwudziestu, wydawało się, że no, ruch tego meczu przynajmniej nie przegra. A później dziewięć minut bez bramki.
No tak, no były sytuacje niewykorzystane, yy, trochę, trochę za słabo w obronie. No i przeciwnik wyko- wykorzystał ten przestój i, i to niestety, dla nas niestety, oni odnieśli zwycięstwo. No tak, takie jest życie, jak się nie wykorzystuje, bo yy, tutaj ładny rzut yy, Moni- yy, Agnieszki Pieniowskiej trafia w poprzeczkę i w linię i wychodzi. Gdyby ta piłka weszła, byłoby trzema, też byłoby inaczej. No niestety. Cóż tak na gorąco powiedzieć, no dziewczyny walczyły, natomiast no, myślę, że nie do końca zachowały trochę zimno, zimną krew, bo yy, kiedy przeciwnik nas tam dochodził na jedną, na drugą, myśmy yy, no, odda, oddali takie nieprzygotowane rzuty, dziewczyny chciały od razu tam wyrównać i, i skończyło się to, jak się skończyło. No, trochę zimnej krwi, myślę, yy, zabrakło.
Cóż, no wydaje mi się, że przede wszystkim zabrakło skuteczności w ataku. Gdybyśmy wykorzystały chociaż połowę tych sytuacji, myślę, że wynik byłby korzystny to dla nas. Niestety nie udało się, no cóż, przegrałyśmy tą walkę o czwarte miejsce, ale myślę, że, że jeszcze daleka droga do zakończenia rozgrywek i, i pokażemy, że, że, że powalczymy na pewno i będziemy na, tej, na tym czwartym miejscu. Mogę zapewnić, że, że będziemy robić wszystko, co w naszej mocy.
Andrzej Niedzielan, piłkarz uwielbiany przez kibiców ruchu, wrócił do Chorzowa. Związał się z niebieskimi dwuipółrocznym kontraktem.
Tutaj odzyskam radość <laughs> znowu z grania w piłkę. Tak, no z takimi nadziejami przychodzę i, i wierzę, że tak się stanie, że, że znowu się odbuduję i że będę w formie i mam nadzieję, że ucieszę jeszcze kibiców naszych.